Cześć, witam Was serdecznie na warsztatach z garncarstwa i ceramiki. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić podstawową formę bryły cylindra walca. Ja to nazwałem 7 kroków do walca, ale to z tańcem sobie nic nie ma wspólnego. Bardziej do cylindra. Jest to podstawowa forma, z której można zrobić praktycznie wszystko na kole garncarskim, oprócz miski. 7 kulek gotowych. Zapraszam do koła. Zaczniemy naszą zabawę z tą gliną. Jak koło garncarskie wygląda, to mam nadzieję, że każdy wie. Okrągłe. To jest koło elektryczne, szybko obrotowe, ale przy tym o tych kołach to Wam opowiem kiedy indziej. Teraz zaczniemy toczyć, tak jak Wam powiedziałem, każdy jeden z elementów, żeby doprowadzić tą glinę do bryły cylindra.
Pierwszy krok to formowanie stożka. Obiema rękami obejmujemy glinę i wnętrzem dłoni, delikatnie naciskając, podnosimy ją w górę, a później opuszczamy. I tak parę razy. Drugi krok to centrowanie. Na ten temat to macie obszerny instruktaż w poprzednim odcinku. Także zapraszam do oglądnięcia.
Trzeci krok. Kciukami formujemy bryłę, której przekrój będzie wyglądał jak literka V. Czwarty krok. Formujemy dno. Dwoma kciukami rozciągamy glinę do takiej szerokości, jak planujemy sobie dno naczynia.
Piąty krok. Obiema dłońmi, naciskając do wewnątrz, zwężamy górne krawędzie tej naszej bryły. Tworzymy kształt <laughs> takiego małego wulkanu.
Szósty krok. Podnosimy ścianę naczynia w górę. Lewą rękę wkładamy do środka tego naszego początkowego stadium naczynia. Palcami lewej dłoni dociskamy na samym dnie ściany od zewnątrz. Prawą dłoń układamy na talerzu koła i paluszkami naciskamy bryłę gliny do wewnątrz i ładnym, łagodnym ruchem, spokojnym wyciągamy delikatnie te ściany w górę, ponownie zwężając tą górną krawędź. Robi nam się tym razem taki większy wulkan. <laughs> No i mamy siódmy krok. Doszliśmy wreszcie do tego naszego cylindra. Lewa rączka do środka, paluszki dotykają na samym dole ściany naczynia. Pchamy delikatnie na wewnątrz. Prawą dłoń kładziemy na tarczy koła. Palcem, kciukiem dociskamy do środka i tą falę, ten wałek gliny, który nam się utworzy między palcami obu dłoni, delikatnie dźwigamy w górę. Wszystko ładnie, łagodnymi ruchami formujemy ten nasz cylinder. To, że krawędź górna tak chodzi nierówno, to nam nie przeszkadza, dlatego że możemy to ładnie wyrównać. Ja Wam to pokażę w następnych odcinkach, jak będziemy formować już proste naczynia. Już nasz cylinder. Teraz bierzemy sobie cyklinkę, lewa ręka znowu do środka, cyklinkę przykładamy na zewnątrz i możemy to ładnie sobie wyrównać, ściągając całą tą wilgotną warstwę jeszcze z tego naszego kubeczka. Ściany nam się robią gładziusieńkie i bardzo ładne.
Nagromadzoną wodę wewnątrz naczynia wyciągamy po prostu gąbką. Potem bierzemy żyłkę, odcinamy to nasze naczynko i oba rączkami suchymi, wytartymi w coś tam, obejmujemy to nasze naczynko i ściągamy z koła.
Pierwszy krok. Stożek. Każdy z tych kroków jest bardzo ważny, ale tutaj ustawiamy glinę, cząsteczki nam się zaczynają wirować w odpowiednim kierunku. Jeżeli tam jest jakaś odrobina powietrza, ona nam wyjdzie górą. Jeżeli jest jakiś śmieć, zawsze też nam to jeszcze wyjdzie górą. Wyczujemy to na rękach. Jeżeli przestanie tu glina nam bąbelkować, możemy przejść do następnego kroku, czyli już właściwego centrowania. Żeby wycentrować, tak jak mówiłem, rączki pchają glinę do środka koła pod kątem, prawa albo lewa ręka. Każda jedna z tych brył jest bardzo ważna. Wycentrowanie musi być idealne, ona musi równiusieńko wirować. Jeżeli tego nie zrobimy, nie ma co przechodzić do następnego kroku. Jeżeli byśmy przeszli bez dokładnego wycentrowania, na końcowym etapie nam się to wszystko rozleci. To jest, tak jak mówiłem, drugi kroczek jest również bardzo ważnym etapem. Jak już jesteśmy pewni, że mamy glinę wycentrowaną porządnie, przechodzimy do etapu trzeciego. Rozwieramy glinę mniej więcej na szerokość taką, jak tam sobie wyobraziliśmy nasze naczynie. Robimy kciukami dziurę, wjeżdżamy do wewnątrz, powstaje nam taka, dążymy, żeby nam powstała taka forma w środku jak literka V. Coś takiego. Pilnujemy, żeby nam się to wszystko ładnie kręciło. Jeżeli chodzi o grubość dna, ja Wam o tym pokażę, opowiem w następnych odcinkach, jak sobie to na początku sprawić, żeby ta grubość dna nie była za cieniutka albo za gruba. Jak to zrobimy, wkładamy kciuki do środka, rączkami sobie podtrzymujemy z boku, małymi paluszkami zazwyczaj, to było widać na filmie, i kciukami równiutko rozszerzamy na zewnątrz. Potem jest też następny krok bardzo ważny, jest masowanie dna. Kciukiem należy to wszystko pięknie wymasować, wymasować, wymasować. Dlaczego? Jeżeli tego nie zrobimy, zapomnimy. Bardzo często się zdarza, że naczynie przy schnięciu nam pęknie.
Dno. I nasza praca idzie w łeb. Później dwoma rączkami zwężamy ścianki, te krawędzie do środka, żeby powstała mniej więcej taka bryła. Na tym etapie, jak już jesteśmy, troszkę pociągamy do góry. Zwężamy sobie mniej więcej znowu do takiej średnicy, jak tam sobie zaplanowaliśmy ten nasze naczynko, które chcemy zrobić. I przechodzimy do kolejnego etapu. Wyciągamy to trochę do góry, znowu zwężamy górę, bo siła ośrodkowa nam tą glinę rozpycha na bok. Więc znowu dłońmi to ściągamy do środka, mniej więcej na średnicę taką jak chcemy i zaczyna się końcowy etap. Ciągniemy od samego dołu glinę w górę. Jedna ręka lewa w środku, prawą paluszkami, kostką albo paluszkami w ten sposób wyciągamy to do góry. Wyciągamy wałek gliny. Ciągniemy między palcami do góry, aż dochodzimy do takiej formy. To jest podstawowa forma garncarska. Z cylindra możemy praktycznie zrobić wszystko. Możemy zwężać górą, rozwężać dołem, możemy wypchnąć ścianki na bok. Ale o różnych kształtach naczyń, jak je zrobić, ja Wam to opowiem w następnych odcinkach. Także wracając do tego, to jest podstawowa forma garncarska. Możemy z niej zrobić wszystko. Trudniej by było miskę, ale o miskach to kiedy indziej. Słuchajcie, myślałem o tym, jak pokazać Wam, jak prowadzić glinę palcami, ręka wewnątrz, druga na zewnątrz. Jak się toczy i wiem doskonale z tego, że ciężko ludziom wytłumaczyć, jak mają prowadzić glinę, wyciągając ten cylinder w górę, to naczynie w górę. I myślę, że na szklance, na kuflu do piwa będzie to najłatwiej. Lewa ręka jest w środku, prawą ciągniemy w górę. Chodzi o to, jak prowadzić tą glinę. Przytykamy kostkę palca, albo tak, jak komu wygodnie, do tarczy koła, dociskamy do środka glinę. Prawa, lewa rączka, palec ten środkowy albo dwa naciska od wewnątrz. Robi nam się tu wałeczek gliny między palcami i pomalutku ciągniemy to wszystko w górę. Obie ręce idą jednakowo. Zauważcie, że ten palec wewnątrz, dłoń jest troszkę wyżej niż kostka, niż prawa ręka prowadząca glinę w górę. Ładnie, pomalutku ciągniemy, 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 ciągniemy. Potem sobie znowu zwężamy. Jeszcze raz wkładamy paluszki i rączki do środka lewą, kostką dociskamy i znowu powtarzamy ten manewr. Prawa ręka, prawa kostka ma być niżej trochę niż niż palce lewej ręki, która jest w środku. Glinę ciągniemy pomiędzy nimi. Lekko naciskając, te ścianki nam się robią coraz, coraz cieńsze. W ten sposób idziemy. Mam nadzieję, że ta szklanka troszkę Wam pokazała, jak to ma wyglądać. O.
Dziękuję Wam za uwagę. Jak się Wam podoba, to dawajcie łapki w górę i subskrybujcie ten mój nowy kanał. Do zobaczenia. Pa.